W piątek dwudziestego trzeciego listopada wita Państwa Marta Padiuczenko. Zapraszam na magazyn miejski. A w dzisiejszym serwisie? Sprawni w ekonomii, próbne matury, Triduum Cecylianum. Seminarium zorganizowane przez Fundację Renesans poświęcono sprawności w ekonomii osób niepełnosprawnych.
Celem Fundacji Renesans i organizowanego przez nich projektu Sprawni w ekonomii jest wyrównanie szans życiowych osób niepełnosprawnych i zagrożonych marginalizacją społeczną, wsparcie osób bezrobotnych, bezdomnych o niskim statusie materialnym oraz ich rodzin poprzez udzielanie pomocy społecznej, edukacyjnej, zawodowej, psychicznej, medycznej i materialnej, zgodnie z najnowszymi standardami polskimi i międzynarodowymi, a także wspieranie wszechstronnego rozwoju społeczeństwa obywatelskiego, tworzenie płaszczyzny wymiany informacji i doświadczeń w rozwiązywaniu problemów społecznych i gospodarczych. W ubiegłym tygodniu zorganizowano konferencję poświęconą sprawności osób niepełnosprawnych w ekonomii społecznej.
Niepełnosprawni w naszym województwie stanowią największą liczbę spośród osób, osób niepełnosprawnych w całej Polsce. Procentowo mamy najwięcej. I tylko co czwarty niepełnosprawny ma pracę, więc jakby to jest rarytasem praca. I celem działań naszego projektu jest wzmocnienie pozycji osób niepełnosprawnych w organizacjach pozarządowych i w podmiotach ekonomii społecznej w celu uzyskania zatrudnienia.
Mimo że z zatrudnieniem osoby niepełnosprawnej wiążą się korzyści, osobom niepełnosprawnym trudniej znaleźć pracę.
Z zasady osoby niepełnosprawne uzyskują najniższe wynagrodzenie, czyli tą płacę minimalną, a nie są zatrudniane z, z wielu powodów. Jednym z nich są stereotypy, że niepełnosprawni, że niepełnosprawni są gorzej wykształceni, że sprawiają problemy w pracy, że są roszczeniowi, że mają bardzo dużą absencję chorobową i nie przykładają się do pracy. Są to oczywiście wszystko stereotypy. Jak pokazały badania przeprowadzone na bardzo szeroką skalę przez O I C Poland, Uczelnię Wyższą z Lublina, takie stereotypy przeważają u większości pracodawców, bo ponad dziewięćdziesiąt procent z nich dominują postawy niechęci do osób niepełnosprawnych, negowania ich i braku zainteresowania ich zatrudnieniem.
W trakcie konferencji przedstawiono prezentację na temat perspektyw rozwoju ekonomii społecznej w kontekście przyszłego okresu programowania dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty oraz o zatrudnieniu osób niepełnosprawnych w przedsiębiorstwach społecznych.
Trudno powiedzieć, jak to będzie się dalej rozwijało, dlatego że podczas swojej pracy obecnie obserwuję, że dużo osób interesuje się tą tematyką, jednak nie przekłada się to na wzrost tych przedsiębiorstw społecznych.
Zakładane są spółdzielnie socjalne, głównie w, ze środków Unii Europejskiej w ramach projektów, jednak one są nieefektywne. Te działania nie są efektywne, ponieważ one trwają, te spółdzielnie są zakładane na rok, osoby, które zakładają te spółdzielnie, nie są informowane o wszystkich, wszystkich że tak powiem, aktach prawnych, dokumentach prawnych, przepisach finansowych, które muszą być stosowane podczas funkcjonowania takiej spółdzielni socjalnej. I w ostatnim czasie głównie mówi się o tym, żeby iść w kierunku zakładania przedsiębiorstw społecznych, ale funkcjonujących na zasadzie spółdzielni socjalnej. Znaczy nie spółdzielni socjalnej, tylko spółki z ograniczoną odpowiedzialnością.
Jest ona uważana za łatwiejszą formę prowadzenia działalności. Połowa osób zakładających spółdzielnię socjalną musi być wykluczona społecznie. Mowa tutaj o osobach bezrobotnych bądź niepełnosprawnych.
Często jest e, trudno znaleźć takie osoby, które poradzą sobie w takiej spółdzielni socjalnej e, i często są one po prostu gdzieś tam wybierane z łapanki, żeby tylko taka spółdzielnia socjalna powstała. E, Obecny system reintegracji zawodowej osób niepełnosprawnych w Polsce nie przystosowuje osób niepełnosprawnych do pracy w takich przedsiębiorstwach społecznych i spółdzielniach socjalnych, dlatego że osoby niepełnosprawne trafiają na początku do warsztatów terapii zajęciowej, następnie powinny trafić do zakładów aktywności zawodowej i bezpośrednio później do przedsiębiorstw społecznych. Jednak w zakładach aktywności zawodowej nie mamy tyle miejsc, żeby osoby z warsztatów terapii zajęciowej przeszły tam, bo jest w województwie lubelskim tylko pięć takich zakładów aktywności zawodowej, natomiast jest pięćdziesiąt osiem warsztatów terapii zajęciowej, gdzie z warsztatów terapii zajęciowej bardzo trudno jest wyjść na, na rynek pracy, zarówno ten chroniony, jak i otwarty rynek pracy.
Rozwiązaniem dla osób niepełnosprawnych może być organizacja staży, praktyk zawodowych, a także tworzenie przedsiębiorstw społecznych. Nietypowy wykład, bo śpiewany, zaprezentował Janusz Skwarek, prodziekan Wydziału Fizjoterapii i Pedagogiki Wyższej Szkoły Zarządzania i Administracji w Zamościu.
Tytuł mojego wykładu to Rola kultury w procesie wychowania człowieka. A szczególnie będę starał się przekonać słuchaczy, jak ważny w życiu człowieka jest udział w kulturze. I tutaj postawię taką tezę, że dzisiaj jakość życia każdego człowieka można mierzyć również udziałem nas, ludzi, dorosłych, dzieci i młodzieży właśnie w kulturze. Ponadto zajmujemy się również muzykoterapią, a jak wiadomo, muzyka znacząco wpływa na proces rehabilitacji, więc ona go wspiera, ona czasami przyspiesza. Dzieje się dlatego tak, że działa po prostu na sferę psychiczną człowieka, a mózg wspomaga przecież organizm w procesie dochodzenia do zdrowia czy dochodzenia do sprawności.
Wykład w postaci piosenki opierał się na ilustracjach muzycznych do poszczególnych fragmentów przemówienia.
dwudziestego listopada w całej Polsce rozpoczęły się próbne matury. Tym razem zorganizowało je wydawnictwo Operon.
Dziś skończyły się próbne matury. Ostatni dzień to sprawdzian z wiedzy z przedmiotów dodatkowych. Od wtorku przyszłoroczni maturzyści zmierzyli się z językiem polskim, matematyką, a także językami obcymi, historią, W O S-em, biologią, chemią, geografią, fizyką i astronomią w zakresie podstawowym i rozszerzonym.
Uczniowie już czują troszeczkę na, na swoich plecach ten powiew prawdziwej matury i mam nadzieję, że się postarają i, i wszystko zrobią, żeby jak najlepiej im to poszło.
Stres jest troszeczkę mniejszy niż na maturze prawdziwej, chociaż młodzież jest przygotowana zarówno przez wychowawców, nauczycieli do próbnego egzaminu maturalnego i prosimy i zwracamy uwagę młodzieży na to, że to jest to dla nich ważny egzamin. I prosimy także, oprócz takiego przygotowania merytorycznego, do odpowiedniego stroju.
Tematy z języka polskiego w tym roku były zaskoczeniem.
No lalki uczniowie nie spodziewali się, dlatego że lalka była na maturze w zeszłym roku tej prawdziwej. Zbrodnia i kara to jest niespodzianka dla uczniów. Chociaż prawdopodobnie niektórzy w mieście spodziewali się lalki. Natomiast no ja jestem zdziwiona, że jest zbrodnia i kara.
A jak nastroje wśród maturzystów?
Za bardzo się nie stresuję, wiem, że to matura próbna i jeszcze mam czas się przygotować do tej prawdziwej.
Nie, stresu nie ma, ale obawiam się, to obawiam się bardziej wypracowania z polskiego. Dlaczego? Jest dosyć trudne, jakby nie było.
To niestety, a dla niektórych na szczęście, była tylko próba przed prawdziwym egzaminem dojrzałości, który już za niecałe pół roku.
Dziewiąte Triduum Cecylianum odbyło się w Zamościu. Przez trzy dni koncertowano w zamojskiej katedrze ku czci świętej Cecylii.
Cecylia urodziła się na początku trzeciego wieku. Jako chrześcijanka złożyła ślub czystości i pomimo, że zmuszono ją do małżeństwa z ówczesnym poganinem Walerianem, nie tylko nie złamała ślubu, lecz jeszcze nawróciła swojego męża i jego brata Tyburcjusza. Wszyscy troje ponieśli śmierć męczeńską przez ścięcie. Ich śmierć jest datowana na okres panowania Aleksandra Sewera. Święta Cecylia jest patronką chórzystów, lutników, muzyków, organistów, zespołów wokalno-muzycznych. To na jej cześć w Zamościu od dziewięciu lat organizowane są trzydniowe koncerty pod nazwą Triduum Cecylianum.
Ponieważ rok, w którym akurat przeżywamy dziewiąte Triduum Cecylianum, jest rokiem wiary w Kościele. Stąd też postanowiliśmy umieścić w cyklu koncertów wyłącznie muzykę polską, od najstarszej, od pieśni dziadów, pradziadów, wykonywane w opracowaniach artystycznych kompozytorów współczesnych, poprzez kompozycje współczesne, ale i także kompozycje dawne, zapomniane, na nowo odnalezione.
Pierwszego dnia odbył się koncert pod nazwą Usłysz lud swój wierny.
Były pieśni tradycyjne wykonywane i była msza góralska Franciszka Lessla, oparta na motywach góralskich. Msza góralska poświęcona, dedykowana Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi drugiemu. Wykonawcami były zespoły połączone. Młodzieżowy zespół wokalny ze Świdnika, chór gminy Kurów i Młodzieżowa Orkiestra z Lublina pod dyrekcją Bogdana i Anny Lipińskich.
Natomiast drugiego dnia podczas koncertu Pieśń Ujdzie Ciało usłyszeliśmy pieśni patriotyczne i religijne w wykonaniu chóru reprezentacyjnego Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego pod dyrekcją Pawła Szkopa. Trzeci dzień upłynął pod znakiem muzyki staropolskiej.
Zamojskie prawykonania utworów muzyki staropolskiej osiemnastego dziewiętnastego wieku. Dzieła, które były wybitnymi na tamte czasy na poziomie europejskich dzieł, zapomniane, zagubione i w czasach dwudziestego wieku zostały przez polskich muzykologów odnalezione, zrekonstruowane i po raz pierwszy w Zamościu podczas trzeciego koncertu Triduum Cecylianum będziemy mogli wysłuchać motetu koncertującego Gloria Tibi Trinitas, chwała Trójcy Przenajświętszej Wincentego Maksylewicza, a także wysłuchamy polskiej mszy Franciszka Lessla, jednego z czołowych kompozytorów początku pier- pierwszej połowy dziewiętnastego wieku.
Wykonawcami trzeciego dnia byli Chór Archikatedry Warszawskiej, Orkiestra Symfoniczna imienia Karola Namysłowskiego w Zamościu, Marlena Kleniewska, sopran, a także Tomasz Bębenek, organy. Corocznym organizatorem Triduum Cecylianum jest Stowarzyszenie na Rzecz Chóru Rezonans w Zamościu, Orkiestra Symfoniczna imienia Karola Namysłowskiego w Zamościu, a także trzeci Batalion Zmechanizowany w Zamościu.
To już wszystkie informacje, które mieliśmy Państwu do przekazania. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.